Dawno, dawno temu w odległej galaktyce mieszkańców planety Makemake ogarnęła wielka trwoga. Oto pewnego słonecznego dnia z oślepiającego blasku niewiadomego pochodzenia światła wyłoniła się tajemnicza, niezidentyfikowana postać. Obcy. Nie przypominał żadnego żyjącego tam liczyskrzata. Przechadzał się tam i z powrotem jakby bez celu. Nikt nie wiedział skąd i po co przybył. A zresztą co ja wam będę opowiadał, zobaczcie sami.
Zapowiadał się kolejny słoneczny dzień na planecie Makemake. Było ciepłe i takie przyjemne przedpołudnie, a wszyscy odpoczywali. Nawet Poldi i Roy to są takie najbardziej pracowite liczyskrzaty i one sobie też ucięły przerwę na pogawędkę. Słychać było łagodny szelest liści czuchowców, brzęczenie ręcznikowców i innych chrząszczolotów oraz ciche pokwikiwania kocioludków. I wtedy w oddali pojawiło się oślepiające światło, z którego wyłonił się on.
Kto to, przyjacielu? Widzisz? Gdzie? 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 Gdzie, przyjacielu?
O! Gadolix i Liczy Franek to najlepsi kumple. Oni się przyjaźnią od niepamiętnych czasów. I każdy mieszkaniec planety Makemake wie, że gdy gdzieś pojawi się zielono-futerkowy liczyskrzane, liczy Franek, tuż za nim przybiegnie srebrzysty Gadolix. A to jest Piskacz. Piskacz to liczyskrzacik o bardzo małym rozumku, który też chciałby być najlepszym przyjacielem Gadoliksa, którego bardzo podziwia. Chodzi za nim krok w krok i ciągle mu przytakuje.
Tam, tam, koło tego dużego krzaka bromelii. Widzisz? A, a widzę, widzę, ale nie wiem, kto to.
O, ja widzę.
Nie znasz go, Gadoliksie? Nie, nigdy go nie widziałem.
Dziwny trochę. Śmiesznie wygląda, taki dostojny. Nie śmiesznie, tylko podejrzanie. On nie jest ani liczyskrzatem, ani makemakianinem.
Mm.
Hmm.
Nie, na pewno nie.
No nie no, nikt tu nie wygląda tak jak on. Jest taki błękitny, elegancki. Czuję, że będą z nim kłopoty.
Mm, tak, tak, będą kłopoty.
Czemu? Tak wygląda nawet sympatycznie. Trochę inaczej, no ale... No co ty? To obcy. Jak go poznamy, to już nie będzie obcy. Chodź, porozmawiajmy z nim. Stój! Z obcym chcesz się spoufalać? Może się jeszcze z nim zaprzyjaźnisz. No, a czemu nie? No fajnie jest poznać kogoś nowego. Obcy to obcy. Najlepiej się z nim nie spoufalać. Na pewno coś knuje.
No nie wiem.
Ale ja wiem, obcy zawsze coś knuje. Mówię wam. Przekonasz się.
No nie wiem, ale możemy go zapytać. Chodź, to porozmawiajmy z nim.
Nie rozśmieszaj mnie, Liczyfraniu. Myślisz, że jak ma złe zamiary, to nam się przyzna?
No ale przecież my nie wiemy, czy on ma złe zamiary. No tak naprawdę to my nic o nim nie wiemy.
No właśnie. Nic o nim nie wiemy. Nie sądzisz, że to trochę dziwne? Hmm? Ale się dowiemy. Mówię wam i udowodnię to.
O, poszedł sobie.
A nie mówiłem, że coś knuje?
Bo sobie poszedł, znudziło mu się stać w jednym miejscu, to sobie poszedł i tyle.
Poszedł, bo wyczuł, że mamy na niego oko. Ale przede mną nie umknie. O nie, przekonasz się.
Tak, przekonasz się, Liczyfraniu. Gadoliksowi nie umknie.
O co właściwie chodziło Gadoliksowi? Skoro chciał się dowiedzieć, co obcy robi na Makemake, powinien po prostu zapytać, prawda? No, ale Gadoliks myśli inaczej. Ja, ja nie wiem dlaczego. No ale spójrzmy, co wydarzyło się po chwili, zanim Liczyfranek zdążył przemyśleć to, co mu Powiedział Gadolix, w oddali słychać było przeraźliwy krzyk.
Ratunku!
O właśnie taki!
Ratunku! Ratunku, rabusie! Co się stało, Astrofisiu? Rabusie! Rabusie porwali mi dziecko! Miałam cztery astropisklęta. Cztery śliczne astropisiątka. Cztery! Odwróciłam się na chwilę i trzy. Tylko trzy mi w gnieździe zostały. Mówiłem, mówiłem, że stanie się coś złego, a nie czekaliśmy zbyt długo. Widziała pani obcego? Kręcił się koło gniazda? Nic nie widziałam. Na sekundę maleństwa z oczu straciłam i nie ma, nie ma mojego astropisklątka.
Ale obcego musiała pani widzieć, przecież kręcił się po okolicy.
A gdzie ja mam się po okolicy rozglądać, skoro cztery głodomory w gnieździe czekają? A teraz tylko trzy mi zostały. O mój maleńki, gdzie jesteś?
Ale coś przecież musiała pani zauważyć.
Nic nie widziałam. Dzień jak co dzień. Tu coś przybiegnie, tam coś mignie. Mam co innego na głowie. Słyszysz, Liczy Franku? Coś mignęło. Mignął niczym cień koło gniazda i porwał pisklę, zanim się Astrofisia obejrzała.
No nie wiem. Astrofisia nic takiego nie powiedziała.
Nie powiedziała, bo nie wiedziała, ale ja wiem i udowodnię to. Niech się pani nie martwi. Już my się tym obcym zajmiemy. Już się z nim policzymy. Na pewno.
Gadolix nawet nie czekał na odpowiedź zrozpaczonej Astrofisi. Ruszył przed siebie pełen gniewu, a Piskacz i Liczyfranek ledwo za nim nadążali. Na szczęście po chwili zwolnił, aż w końcu się zatrzymał.
No tak, tak, tak. Jak on to wszystko pomieścił? No tak, ale jaskinia to nie nasza dziupla. Puszka z marmoladą, zobacz. Nie, pusta. Do wyrzucenia.
Eee, coś nie stroi. Raz, dwa. Albo struny brakuje. Och.
O, słomkowy kapelusz. Ale ładny. Ale nie modny. Atlas? Atlas? Jak rozpoznawać jadalne kosmośniki?
Przyda się, zostaje. Ło!
A pamiętasz ten parasol przeciwmeteorytowy?
Pamiętam.
Ale zobacz, jaka dziura, przecież to jest do wywalenia.
Nic się z tym nie zrobi. Znowu książka. Pyszne obiady kuchni melnekiańskiej. Mniam, się, moje najulubieńsze. Muszę dobrze pilnować tego skarbu.
Czołem, widzimy Co tam, porządki robicie?
Cześć.
Porządki. Astromiotku szukamy.
O!
Nie widziałeś obcego, Widzimiśku?
Obcego? Jakiego obcego? Od rana szukamy tego astromiodu, nigdzie go nie ma.
O!
I taki plaster, gdzie taki, taki plaster miałem, wiecie? Na czarną godzinę sobie zostawiłem.
Wow!
No ale nie ma, nigdzie go nie ma, zniknął.
Wow!
Co? Astromiodek zniknął. Ja chyba wiem, kto go świsnął.
Świst?
No! Zaraz, zaraz, Gadoliksie. Chcesz powiedzieć, że ktoś go zabrał? Tak bez pytania?
No właśnie. Domyślasz się już, Liczyfraniu, kto to mógł zrobić?
No, a ja nie mam pojęcia.
Ale skąd Liczyfranek ma wiedzieć, kto nasz miód wziął?
No! No!
Przecież to jasne jak słońce, że to obcy.
No nie wiem, nikogo na gorącym uczynku nie przyłapałem.
No.
Obcy? Jakie obcy? U nas nikogo nie było.
Nie.
Całe przedpołudnie. Astromiotku szukamy. I nikt nas obcy tutaj nie odwiedził.
Nikt nas nie wie.
Szukaliście, szukaliście, a nie zauważyliście, że obcy za waszymi plecami ten astromiód wyniósł.
No, nie wiem. Kosmokotem nie jestem, więc oczu z tyłu głowy nie,
Nie, nie masz,
Nie ma.
nie mam.
Nie ma.
nie masz, nie.
Ale przecież coś bym chyba zauważył.
Chcesz odzyskać swój miód? Tak czy nie?
Chcę, to najlepszy miód.
Araukariowy z lekką nutką złotokapka.
No to ruszajmy!
Mm.
Nie ma na co czekać.
Ruszajmy, ruszajmy.
Fu! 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 Słyszycie?
Fu!
Słyszycie? Pani, pani Gruffalo znów ma kłopot ze swoją gromadką. Chyba nieźle dają się jej we znaki.
Co? Co to ma być? To porządne legowisko? To katastrofa! Nie legowisko.
My rzeczywiście
Wystarczyło, że na chwilę spuściłam was z oczu.
Legowisko nie wygląda najlepiej. Liście pandamusu i gałęzie ręcznikowców leżą rozrzucone, a pani Gruffalo tak lubi dbać o porządek.
Obraz nędzy i rozpaczy. Wystarczyło, że na chwilę spuściłam was z oczu.
No my nie chcieliśmy. My nic nie zrobiliśmy.
Pewnie. Samo się zrobiło. Wyskoczyłam tylko na kawkę i ploteczki do sąsiadki.
Kawka z arali z odrobinką aloesu. Mm. Nie ma to jak filiżanka dobrej kawki. Ja zawsze astromiotku dodaję. Mm.
I oto, co zastałam po powrocie. Nie było mnie dziesięć minut, no może kwadrans. I zastałam kompletnie zdewastowane legowisko.
To nie my. To na pewno nie my.
A sprawców oczywiście brak.
Słyszysz, Liczyfranio? Nie oni. Więc to obcy. Na pewno już tu był. To on zniszczył legowisko. Widzieliście? Widzieliście, jak niszczy wasze legowisko?
Gadoliksie, nie daj się zwieść tym niewinnym minom. Znam moje dzieciaki.
Nie tym razem. To nie ich sprawca. Sprawka. To obcy.
Obcy? Ktoś obcy kręci się po lesie?
Obcy.
Kręci, to mało powiedziane. Porwał maleństwo Astrofisi. Widzi misiątkom ukradł astromiód i wasze legowisko zniszczył.
Porwał? Ukradł? O, jakiż to niebezpieczny osobnik.
Dopóki obcy,
Zagrożenie dla dzieci.
Dopóki obcy jest na Makemake, nikt nie może czuć się bezpiecznie. W takim razie ruszajmy. Znajdziemy obcego.
Jednak obcy jakby rozpłynął się w powietrzu. Chociaż wszyscy go szukali, a było to tym bardziej dziwne, że nikt go nie widział.
Obcy grasuje na Makemake.
Porwał dziecko Astrofisi.
Legowisko rodziny Gruffalo w pył rozniósł. Astromiodek widzimisiowi ukradł.
I ruszyła lawina kolejnych przewinień i wszystko było przypisywane przybyszowi.
Cyberopolany doszczętnie zadeptał.
Norę pana Toteksa zniszczył.
Uważajcie na obcego!
Obcego! Obcego! Obcego!
Drużyna Gadoliksa krążyła po całej planecie, no ale bez rezultatu. Obcego nie było.
Widzimisiek zaczął narzekać, że rozbolały go nogi. Grufalątka zaczęły wymieniać między sobą zaczepne kuksańce, no bo im się po prostu nudziło, co to za frajda chodzić po lesie w kółko i szukać obcego.
O!
Za to Gadolix, Gadolix nie tracił zapału.
Znajdziemy go na pewno, znajdziemy.
Już dwa razy koło zatoczyliśmy.
No właśnie, po własnych śladach chodzimy.
To jego ślady. Obcy zapach. Krąży? Jak obcy krąży. Zobaczcie. Trzy kroki w przód, jeden w bok i dwa w tył. Dziwne. Zupełnie jakby krążył bez celu.
Oj, zwodzi nas tylko. Chce, żebyśmy się zmęczyli i wtedy nam umknie.
No ale
Nie wydaje mi się, no. Chodzi tak sobie, spaceruje, no to tu, to tam.
Gdyby miał czyste sumienie, to by tak nie kluczył.
Chcecie tylko sobie szukajcie, ja tam muszę odsapnąć.
Szukajcie, wstawajcie, no szukajmy, no.
Nogi mnie bolą.
No wstawajcie.
Gadolix i Piskacz.
No już. Szukajmy, szukajmy.
Chyba przewidzenia mają. Za zjawą każą się uganiać. W biały dzień. Obcy, obcy. A kto go tam w ogóle widział? Jakieś dwa postrzelone liczyskrzaty biegają szybciej niż moje myśli. Tylko mi się odciski na nóżkach od tego zrobią i przez tydzień nie stanę na nogi. Nigdy więcej!
Jest!
Nigdy.
Jest!
Co? Co on? To jest obcy?
Ostrożnie! Cofnijcie się, żebyśmy go nie spłoszyli.
No ale on nie wygląda groźnie. Zobaczcie, nawet nie zwraca na nas uwagi.
Och, mówię ci, Gadoliksie, naszego legowiska nie zniszczył.
Hmm.
Nawet żaden z niego rozrabiaka.
Mam. No, no, no siedzi sobie spokojnie, no. Zobaczcie, on chyba astrojagódki zajada, aż miło popatrzeć, nie?
No co ty, widzimiśku, mamy się z nim rozprawić, a ty o astrojagódkach.
A w brzuszku mi burczy.
Ale chwila, co tam koło niego leży? Czy to jakaś walizka?
Mm, ciekawe, co w niej ukrywa. Walizka. O zgrozo! A teraz na dodatek astrojagody zajada.
Mówię ci, Gadoliksie naszego legowiska nie zniszczył. Nawet nie wiedziałby, jak się za to zabrać.
Odprowadzę Astrofisie do gniazda. Sami to załatwimy, to dla nich.
Sami to załatwimy. Skoro skrzywdził maleństwo Astropisi, to będzie miał z nami do czynienia.
Dostanie teraz za swoje.
Należy mu się.
Należy mu się.
Jest! Jest! Jest moje maleństwo!
Jak to?
Ojej!
Znalazło się? Przecież Astropisia porwano.
Ależ nie! Nikt go nie porwał. Schował główkę pod skrzydełko brata i zupełnie nie było go widać. Ale jak zgłodniał, to się pokazał, kruszynka moja.
Oj, dobrze, że tak to się skończyło, prawda?
Dobrze, że nasze maluchy takie apetyty mają.
Apetyty? Apetyty? Czekajcie, bo, bo chyba mi się coś przypomniało, wiecie? To było... To było wczoraj. Nie, to było przedwczoraj. Tak około południa. Taka mnie ochota na astromiodek naszła, wiecie, że cały plaster, taki plaster sam zjadłem.
Wow, i się nie podzielił.
Ale to, no to w takim razie teraz to nic dziwnego, że go znaleźć nie mogę. Jak to widzi, Miśku? To ty sam ten astromiód zjadłeś?
Tak. A to historia, prawda? No, teraz znowu muszę zapas uzupełnić.
Tak!
Araukariowy z lekką nutką złotą albo albo, albo pochopcowy tym razem wziąć.
Ciekawe, czy innym też pamięć wróciła. Grupa Lądka, czy chcecie mi coś powiedzieć?
My, my nie chcieliśmy. Bawiliśmy się w bitwy intergalaktyczne, a potem tak jakoś wyszło.
Tak, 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 bitwy intergalaktyczne. No bo on mówił, że mnie pokona.
Mówi, że zawsze wygrywasz.
My nie chcieliśmy.
My przepraszamy.
Naprawimy to wiosną.
Oczywiście, że naprawicie i to natychmiast.
Gadolix chyba nie może dojść do siebie po tym, co usłyszał. Okazuje się, że każde wydarzenie ma swoje wyjaśnienie i to zupełnie inne niż Gadolix myślał. No, ale czy na pewno, bo on nadal przygląda się bardzo nieufnie przybyszowi.
A on? Wciąż nie wiemy, kim jest.
No właśnie, nic o nim nie wiemy. No, to może w końcu go zapytajmy.
Dzień dobry. Kim jesteś? Od rana zastanawiamy się, skąd się wziąłeś na naszej planecie.
Jestem Leopold. Witaj, Makemakianinie. Przyleciałem na wakacje. To moja walizka z nalepką linii lotniczych. Pierwszy raz podróżowałem czarostatkiem, ale wcale się nie bałem. No, tylko trochę na początku, ale później to już wcale. Pokażę wam coś. Mam tutaj bilet lotniczy, a tutaj karta podróżnicza. Wszystko jest tu napisane.
Podróżny jednorożec Leopold. Linie interplanetarne Tęcza Tur. Cel podróży planeta Makemake. Wakacyjna kwatera u Gadoliksa. No, widzisz, to taki zbieg okoliczności. Jak dobrze, że na nas trafiłeś, bo właśnie to jest Gadoliks.
Ty? Ty jesteś Gadoliks? Jezus, jak ja się cieszę! Tyle listów do siebie napisaliśmy, tyle maili wysłaliśmy i wreszcie dziś mogę poznać ciebie osobiście. Hip, hip, hurra!
Ty tutaj? Leopoldzie? Jesteś moim ziemskim przyjacielem Leopoldem. Ty tutaj na Makemake?
Przyjacielem? No, ależ niespodzianka, co? Nie spodziewałeś się mnie tutaj. Pomyślałem sobie, a, należą mi się wakacje. No i oto jestem. Cieszysz się, Gadi, no cieszysz.
Gadi, gburek chyba.
Jasne, że się cieszę. Ty tutaj, Leopoldzie, na Makemake?
No.
Jasne? Jasne, że się cieszy, nie? Lubimy gościć u siebie przyjaciół, prawda, Gadi?
Prawda. Ty, Leopoldzie, tutaj na Makemake?
No pewnie, że ja, no nie poznajesz mnie? No spójrz, przecież wysłałem ci moje zdjęcia.
Zdjęcia? Jakie zdjęcia? Przecież niczego nie dostałem.
Ach, ta poczta i ci galaktyczni kurierzy ciągle zawodzą. Ale wiesz co? Zabrałem ze sobą album ze zdjęciami. Pokażę ci całą moją rodzinkę.
Pokazuj.
Mam tam też tego wuja Gbura, tego, <laughs> tego wiesz, którego ci o nim opowiadałem.
A, tego pantalona z tym dużym brzuszkiem.
Z tym dużym brzuszkiem.
O, właśnie tak się.
To ja, widzisz? To, to A to, a to mój pantalon!
Ale pięknie wygląda.
A tu, a tu była siostra moja, Helena!
A, siostra
Siostra moja! O, a tu mamusia! Mamusia moja! Mama, mamusia!
Ale super, naprawdę.
A
Leopoldzie, tak się cieszę, że jesteś. Tyle mam ci do opowiedzenia. Tylu przyjaciół chcę ci przedstawić, ale powiedz mi, Leopoldzie, dlaczego tak ukończyłeś tutaj na Makemake?
No bo jak sobie zacząłem tak chodzić u was od tego krzaczka do krzaczka i te astro owocki zajadać, no to zwyczajnie się zgubiłem.
To ty musisz koniecznie mojego astromiodku spróbować. Akacjowy z lekką nutką złotokapka najlepszy.
W nowym, w nowym miejscu łatwo się zgubić, Leopoldzie.
Chodź, pokażę ci, gdzie mieszkam i oprowadzę cię po Makemake. O, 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 to mój przyjaciel, Piskacz.
Witaj, Leopoldzie.
Poznajcie się.
Jestem najlepszym przyjacielem Gadoliksa. Witaj.
A daj ja ci tą walizkę.
Dobra, tylko nie zgub, bo mam tam prezent gad dla ciebie.
Chwileczkę, muszę coś jeszcze załatwić. Liczę, Franusiu,
No, no.
mam do ciebie prośbę.
Mhm.
Proszę cię, nie mów nic Leopoldowi.
Mhm.
No wiesz o tym, o co go podejrzewałem.
No zwłaszcza, że to wszystko okazało się nieprawdą.
Tak mi przykro.
No.
Tak, tak. Teraz wiem, że inny nie znaczy obcy, a obcy nie znaczy zły.
Nie, nie dosłyszałem, nie dosłyszałem.
Inny nie znaczy obcy, a obcy nie znaczy zły.
A czasem może okazać się przyjacielem, tak jak mój Leo. Widzisz, Liczę Franusiu, jak Leopold pięknie się prezentuje.
No, no w końcu to jednorożec, nie byle kto.
Oj, przestańcie, bo się czerwienię. Na dobry początek wakacji na Makemake nauczę was śpiewać ziemskiej piosenki. Lubicie śpiewać? Tak! To zaczynajmy!
Choć z nami skoro świt, zabawy nadszedł czas. Przygoda czeka nas,
Dobra, dalej.
zabawa Zabawa i przygoda nie
Jeszcze chętny? Gotów zawsze bądź do drogi, bo uśmiecha czas.
To jeszcze do kółeczka.